Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam drogich słuchaczy Bożego Słowa, którzy razem ze mną pochylają się nad kartami Ewangelii, którzy razem ze mną próbują zgłębiać się w to, co mówi do nas Chrystus. A Chrystus do nas przemawia poprzez słowa swojej świętej Ewangelii. Kochani, miesiąc listopad w pełni, dziś już osiemnastego listopada, trzydziesta trzecia niedziela w ciągu roku, trzydziesta trzecia niedziela zwykła. Powoli też dobiega do końca rok liturgiczny. Jeszcze niedziela Chrystusa Króla i Adwent. Pan jest blisko. Posłuchajmy Ewangelii, którą Kościół przygotował na trzydziestą trzecią niedzielę w ciągu roku. Z Ewangelii Świętego Marka. Jezus powiedział do swoich uczniów: Owe dni po wielkim ucisku słońce się zaćmi i księżyc nie da swego blasku. Gwiazdy będą padać z nieba i moce na niebie zostaną wstrząśnięte. Wówczas ujrzą Syna Człowieczego przychodzącego w obłokach z wielką mocą i chwałą. Wtedy pośle on aniołów i zabierze swoich wybranych z czterech stron świata, od krańca ziemi aż do szczytu nieba. A od drzewa figowego uczcie się przez podobieństwo. Kiedy już jego gałąź nabiera soków i wypuszcza liście, poznajecie, że blisko jest lato. Tak i wy, gdy ujrzycie, że to się dzieje, wiedzcie, że blisko jest we drzwiach. Zaprawdę powiadam wam, nie przeminie to pokolenie, aż się to wszystko stanie. Niebo i ziemia przeminą, ale moje słowa nie przeminą. Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Ewangelia piękna, jednocześnie trochę przerażająca, zapowiada to, co ma nadejść. Ten słynny koniec świata. I kochani, Pan Jezus mówi, że mamy się nawet uczyć od drzewa figowego rozpoznawania znaków czasu. Kiedy wypuszcza listki i gałązki, wiemy, że blisko jest lato. No właśnie, po czym my mamy poznawać, że to już się dzieje?
Kochani, również Księga Apokalipsy świętego Jana Apostoła też o tym mówi, o tych wydarzeniach, które będą zwiastować koniec świata. To, co ma być, to, co przyjdzie. Kochani, niektórzy z przerażeniem czekają, co będzie, ale nic nie robią. Wiemy dobrze, że według kalendarza Majów koniec świata ma być w dwa tysiące dwunastym, czyli w tym roku, że chyba dokładnie dwudziestego pierwszego grudnia. O tym już powstał nie jeden film. Wróżki przepowiadają ten rychły koniec świata, ludzie dzwonią do wróżek. Nawet mamy w telewizji takie programy, gdzie ludzie, no wręcz można powiedzieć opętani przez złego ducha, udzielają porad, opowiadają o różnych zdarzeniach, które mają nastąpić w życiu danego człowieka, który do nich zadzwoni. Skasują tylko trzy dziewięćdziesiąt za połączenie i opowiadają farmazony. Iluż ludzi wierzy w coś takiego? Ileż ludzi tam dzwoni? Iluż ludzi wierzy w horoskopy, w przepowiednie? Bo coś będzie, coś się ma stać w moim życiu. A tym bardziej, jak to jeszcze ma być koniec świata. Chociaż tu ci wróżowie, magowie, nie wiem jak ich nazwać, wróżki, wizjonerki, które w tych programach są zatrudnieni, no nie powiedzą o końcu świata. Gdy takie pytanie nawet padnie z ust e, słuchacza, który zatelefonuje, no to wymigająco, e, proszę panią, ino pytanie i tak dalej. Bo kochani, a jak źle powie? Pamiętajcie, że już świadkowie Jehowi przepowiadali wiele razy koniec świata. tysiąc dziewięćset czternasty miał być, osiemdziesiątym którymś i tak dalej, i tak dalej. No jeszcze ten świat się nie skończył. I może tak szybko się nie skończy, może jeszcze Pan Bóg ma trochę cierpliwości dla ludzi, dla tego świata. Ale pamiętajmy jedno, po tej dzisiejszej Ewangelii, żeby nie szukać na siłę gdzieś w wróżbach, przepowiedniach, kiedy będzie koniec świata, kiedy to wszystko się stanie. To się stanie, owszem, bo o tym mówi święta Ewangelia. Ale co mówi w ostatnim zdaniu? Lecz o dniu owym lub godzinie nikt nie wie, ani aniołowie w niebie, ani Syn, tylko Ojciec. Skoro ani aniołowie nie wiedzą, ani Syn, to co dopiero Pan wróżbita w telewizyjnym programie. Kochani, bądźmy uważni, bądźmy roztropni. Nie wierzmy w coś, co może nas przytłamsić, przybić, zniewolić w pewnym sensie.
Ale też, jeżeli wiesz, że będzie ten koniec świata, a indywidualny koniec świata każdego z nas to godzina naszej śmierci, to, kochani, chyba trzeba zacząć coś z sobą robić. I to nieważne, czy to będzie ten koniec świata teraz, w grudniu, czy będzie za kilka lat, za kilkanaście, za kilkaset, za kilka tysięcy. Będzie ten czas, przyjdzie. Ale nie wiemy, które pokolenie. Ale siostry i bracia, najważniejsze, żeby żyć tak, jakby ten świat miał się dzisiaj skończyć. A więc żyć dobrze, być przygotowanym na spotkanie z Chrystusem. Szczególnie o tym wspominamy w czasie listopada, kiedy modlimy się za naszych drogich, bliskich zmarłych. Dla nich już ten świat się skończył. My im możemy pomóc poprzez modlitwę naszą, ulżyć im w cierpieniach czyśćcowych. Ale i nawet te dusze nie wiedzą, kiedy ten czas przyjdzie. Nieważne. Żyjmy Bogiem, żyjmy przykazaniami, żyjmy Ewangelią, żyjmy sakramentami. Wtedy będziemy przygotowani. I wtedy, proszę bardzo, koniec świata może być nawet dzisiaj. My będziemy gotowi. Siostro i bracie, nie mów, że zaczniesz od jutra. Zacznij od dziś. Przygotuj się, bo kiedyś ten czas nastąpi. Ale nie wierz w to, co mówią inni. Ty wiedz w swoim sercu, że masz być zawsze przygotowany. Masz być czujny. Czuwajcie, bo Pan jest blisko. Szczęść Boże, życzę Wam radosnej, błogosławionej niedzieli przeżytej w gronie rodzinnym. I nie bójcie się, że już teraz będzie koniec świata. Zostawmy to w rękach Pana Boga. Amen.